Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagram poziom czwarty z logo quiz. To jest Torino. T, T, O, R, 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 I, N, O. Następne Stoke City. City, C, I, T, Y. To jest Vitesse. Przez V się pisze, tylko gdzie jest V? F, I, T, E, S, S, E. Sampdoria. P, Sam, P, O, D, Samp, D, O, R, I, A. Dinamo Zagrzeb. D, I, N, A, M, O, Z, Z, A, G, Ż, E, B. West Brom. West, W, E, S, T, B, R, O, M. Espanyol. E, S, P, A, N, Y, O, L. Nie wiem, co to jest. Lech Poznań. Kolejorz. Augsburg. A, U, G, Z, B, U, R, G. Sunderland. S, U, N, D, R, L, A, N, D. Nie wiem, co to jest. To też nie wiem. Nie, to jest chyba jakieś Fluminense, czy jakoś tak? F, L, U, M, I, N, E, S, E, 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 S, E. Lumi. N. S. Nie wiem. Hull City. H, U, L.
C, I, T. Wow, gratulacje, odblokowałeś poziom piąty. M, M, A, L, A, G, A. Utrecht. U, T, R, E, H. Zrobię to trochę dłuższe, no bo trochę krótko to trwa, a ja już przeszedłem cały ten poziom. Coś mi to dobrze idzie. T, O, U, L, E. Nie, nie wiem. Leicester City. L, E, I, C, S, T, R, C, I, T, Y. Palermo. P, A, L, L, R, M, O. Nie wiem, co to. To też nie wiem, co to. To jest... Też nie wiem, co to. Levante. A, N, T, E. Basel. B, A, S, L. Feyenoord. Fener. F, N, E. Nie wiem. Birmingham City. B, I, R, M, I, N, G, H, A, M, C, I, T, Y. Pal, F, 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 F. Flamengo. Majorka. M, A, L, L, O, R, C, A, Majorka. Standard Liège. Liège. Standard Liège. T, A, N, D, A, R, L, L, I, E, G, E. Blackburn City. Nie, Blackburn Rovers. B, L, A, C, Bla, Black, B, U, R, S, R, R. Nie wiem, jak to się pisze. 1 na pół. Blackburn R, O, W, R, S. I to wszystko? 22 na 30. Ale mi dobrze poszło. No to to by było na tyle w tym odcinku. Chyba że chcecie, żebym poziom piąty już wam pokazał, jak to będzie wyglądać. To jest poziom piąty. Dobra. Tak będzie wyglądać poziom piąty. Te zespoły wszystkie. Widzew Łódź. Czy to nie Widzew? Nie, to nie jest Widzew. A, myślałem. Szkoda. Dobra. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie ten odcinek lajkować. Mam nadzieję, że będziecie następny odcinek lajkować i wszystkie moje odcinki. Naciskajcie dzwoneczek i mnie subskrybujcie. No to do zobaczenia w następnym